Siemanko, siemanko. Witajcie, Wojownicy Ostrości. Kolejna, kolejna nagrywka, kolejna odsłona. Dzisiaj kolejne sosiwo.
Już tu się czai.
Tak, czai się. O, u ostrego misia.
Tak.
Wściekły byk tutaj z wami.
Tak, wściekły, wściekły byk, ostry miś.
Tak, i co, co, dzisiaj, co dzisiaj testujemy?
Yy, a sosik, który ty dorwałeś. Yy, yy, dorwał go byku na Będzie Piekło w wersji limitowanej.
Tak, ja dorwałem. Trzeba było się spieszyć.
Yy, taki oto zawodniczek.
Tak.
Yy, jest to, jeśli dobrze czytam, El Jefe, El Jefe, może?
Tak, El Jefe, bo to jest meksykańskie klimaty.
El Jefe. Club, Club Picante, Seven Pot Brain Strain Pepper. Yy, dwa tysiące dwadzieścia jeden Harvest, Single Bath Sauce.
sto mililitrów buteleczka.
Tak, sto mililitrów.
Tam jest nawet ta maska zapaśnika z przodu tam. Teraz zauważyłem. Widzisz?
A tutaj tak. No, je, no je, jest tu jakiś pan.
Ale my się nie będziemy bili. Jesteśmy zgodni.
Jest tu jakiś pan.
A co do składu?
A co do składu. Na pierwszym miejscu papryka siedem Pot w ilości nie wiadomo jakiej, ponieważ nie ma podanych procentów.
Nie wiadomo.
Papaja, czosnek, marchew, limonka, ocet, sól, guma ksantanowa, sto procent wegański. Tak. No, zobaczymy, to jest nasza,
Ta guma ksantanowa jest stuprocentowo wegańska.
to jest nasza pierwsza styczność z tym sosikiem, dość lejący, więc już widzę, że będzie trzeba, będzie trzeba uważać przy, przy dozowaniu, bo się będzie lało.
Tak. Przy dozowaniu. Z łychy, z łychy nie, natomiast na nośnik jak będziemy rozlewać, to będzie trzeba uważać.
Tak, bo się będzie, tak, będzie się lało. Tutaj gdzieś jeszcze z tyłu jest oznaczony yy, czterema papryczkami.
Cztery na cztery?
Może to zobaczycie. Nie, po prostu czterema.
Może na taką małą buteleczkę użyto czterech papryk.
W nawiasie super hot napisane, no. Zobaczymy, jak, jak bardzo super hot.
Da się tutaj banderolkę spokojnie odtegować.
Banderolka.
Banderolkę. Termozgrzewalny ten.
Tak. Już to będzie. O, dobra. Śmiećki na bok. Wstrząśniemy.
Wstrząśnięte, niezmieszane.
No nie zmieszane.
Zmieszani to będziemy my. Tak, coś czuję, że to może być mocne.
No. Się odkręcił, tak?
No.
Pytanie, czy się da zakręcić? Da się. Dobra.
Dobra. Wrażenia zapachowe.
Wrażenia zapachowe. Hmm.
Słodka gotowana marchew.
Tak?
Tak.
Marchewkowy song to będziemy mieli?
Może przez ten dodatek tutaj tej... Yy, a jest nawet, ma marchew jest w składzie.
Jest w składzie.
Po czosnku. Jest też papaja, może stąd ta słodycz wyczuwalna. Paprykowość jest jakaś, ale to jest taka nie, nieokreślona paprykowość. Nie powiedziałbym, że to jest paprykowość, która na, należy do jakiejś ostrej papryki.
Do zabójczej papryki, tak?
Tak. Natomiast no,
My mieliśmy już przygody z Seven Potem w ilości sześćdziesiąt trzy procent swego czasu.
nie czuć tutaj, nie czuć tutaj kwasowatości, czuć taką słodką marchew po prostu.
Nie czuć dużej mocy, co?
Nie czuć dużej mocy również, natomiast zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy. Ja sobie zakręcę.
Swoi, swoim dużym nosem to sprawdź.
Gorzej jak się tak zaciągnę i wiesz, tutaj wciągnę nosem. O. Czuć faktycznie, tak jak mówisz, takie karotki na pierwszym tym.
To taka słodka gotowana ma, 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 marchewka.
Jak w Zootopii. Karotka.
Ale nic, nic, nic nie zapowiada tutaj z, złych rzeczy.
Klimaty takie... Ja tu na przykład klimatu słodyczy nie czuję. Takiej marchewkowości to tak, ale
Ale gotowanej marchwi, nie, śwież, nie świeżej, surowej.
nie, nie, nie takiej świeżej, wiesz, co jest też słodka ta marchewka, ale, ale klimaty takie cytrusowości delikatnej też.
Też? A tym
I powiem Ci, że taki przytłumiony klimat,
Byku ma ostatnio czucie cytrusowości mocne.
no, ale nie, to nie po ostatnim odcinku.
Ostatnim, który wy zobaczycie później. Taka incepcja.
Powiem tak, yy, pamiętam jak mieliśmy do czynienia z sześćdziesięcioma trzema procentami Seven Pota i tam był ten zapach mega wyrazisty.
sześćdziesiąt trzy procent Seven Pota był
Na Ashes to Ashes bodajże. Tam, by, tam było to mega wyczuwalne, natomiast tu jest ten zapach w sposób aksamitny, gdzieś tam zasygnalizowany.
A H. To jeśli Seven Pot to był, y, jeśli Ashes to Ashes to był zapach Seven Pota, no to Seven Pot pachnie śmiercią, a tu, tu jej nie czuję.
Tutaj tej śmierci nie ma. No. Dzisiejszymi nośnikami będzie tak jak ostatnio ser serią kadłubki.
A, po, tak, po kurczaczku takim, po kawałeczku.
Tak.
Lejesz,
Leję już.
tylko uważaj, bo będzie się, będzie się lało.
Tak, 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 właśnie. Będzie, będzie zabawa. Będzie się lało. I zaraz worków będzie mało.
Tylko, że, żebyś zaraz nie za, za nie mówił po tym, wiesz?
No zaraz będzie worków za mało. Dobra, mam łyżeczkę. Aż taką, że mi się rozlewa.
Konsystencja jest bardzo wodnista. Nie wiem, czy to kwestia tej właśnie papai, czy karotki.
Ale są też takie przecierowe momenty.
Są najlepsze jest to, że są uwidocznione nasiona pestki, są widoczne.
I też nasiona. O, tak to się prezentuje. Taki bardziej żółty w sumie niż, poma- niż pomarańczowy.
Yy, pomarańczowo-żółty, ale czerwone fragmenty też są, tak?
Też są takie wiórki.
Wiórki czerwone też są obecne. Mi tu zaraz zaatakuje mnie to, więc ja już gryzę.
Dobra, no i smacznego. Mamy tego srogo na kurczaku.
Mm. Mm. W pierwszym uderzeniu marchewka na pierwszy plan. Marchewkowość, ale taka, taka marchewkowość, tak jak mówiłem, tak jak ty mówiłeś, nie taka słodka marchewkowość, tylko marchewkowość gotowanej marchewki.
Ja, ja tu słodyczy nie czuję. Tej, której się spodziewałem. Czuję tu jakiś dziwny posmak. Nie, nie wiem czego. Nie, nie wiem, czy tak smakuje ta papaja, bo nigdy nie, nie jadłem papai.
Mm.
Ale jest taki dziwny, niepokojący posmak. I teraz jak skończyłem jeść, trochę się rozwija. Podczas jedzenia był niewyczuwalny, jeśli chodzi o moc w ogóle. Teraz się rozkręca trochę.
Ja sobie pozwoliłem poprzeżuwać trochę dłużej.
Bardzo późno. Wciąż, wciąż się rozkręca.
Trochę dłużej poprzeżuwać. No.
Tak, wciąż się rozkręca długo i powoli.
Ja przeżuwam dłużej, żeby też mieć nieco inne wrażenia tutaj konsumpcyjne.
No, w smaku taki warzywny, wytrawny, niesłodki,
Nie.
ale też nie, nie jakiś paprykowy, taki, no, nie wiem jak go określić.
Ciężko do określenia. Tak jak mówisz, po przełknięciu
Prze, przez moment, przez moment jak go wsadziłem do, do, do ust w pierwszym kęsie, miałem tak jakby taki aromat nuty ananasa, ale tu ananasa nie ma, więc nie wiem.
nie ma, więc to może by była jakaś taka delikatna słodycz.
Jakaś taka sugestia.
Po przełknięciu czuję taką, nie wiem, nie wiem jak to określić, cierpkość, niecierpkość. Tak jakbym zjadł coś takiego, taką marchew, nie taką świeżą marchew, tylko taką, nie wiem, dymną, piwniczoną taką.
Lekko, lekko przejrzałą już taką z lekką goryczką.
Piwniczoną marchew właśnie z taką pozostającą goryczą, nie, nie słodkością.
Mhm. Tak samo. Taka mocno wytrawna, niesłodka.
Tak, taka wytrawna, jakby, nie wiem, w jakimś winie wytrawnym zamoczona, coś, coś takiego.
Mhm. Tak samo.
Ostrościowo, bez historii.
No
Delikatnie się podniosło, ale podniosło się w momencie, w którym wybijała się ta gorycz po zjedzeniu.
No u mnie, u mnie się, u, u mnie się podnosiło ładną chwilę, natomiast już, już teraz przemija.
No. Także ten El Jefe, ten zapaśnik wojownik to jakoś tak nie uderzył za mocno.
No nie, i smakowo ci powiem, że mnie też nie, nie, nie porwał mnie, nie wyrwał, nie, nie wyrwał mnie z butów.
Szał... Nie wyrwało cię z butów?
Nie.
Szał, szału nie było, dupy nie urywa. Cierpliwości, tak?
Może później.
Może później. Natomiast smakowo, co tu powiedzieć pod względem smakowym jeszcze? To jest takie warzywno-marchewkowe, nie wiem, bulionowo taka intensywność.
Ale nie ma czegoś takiego wow. Tak jakby, tak jakby to był y, sos, y, któremu czegoś jeszcze brakuje.
Nie ma. Brakuje jakiejś wyrazistej nuty, która by się przebiła.
Tak. Tak, to jest takie,
Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale
tak, takie płaskie, takie nijakie trochę.
właśnie chciałem powiedzieć, że pod względem smaku, jak to smakuje, że smak jest płaski.
Tak.
Nie ma żadnej jakichś tam wybijających się nut, które można by było wyczuć, a ostrość też jakby jest długo, długo rozpędzająca się lokomotywa, która idzie do góry, ale nie idzie na jakieś Monte Everesty czy coś.
Nie.
Delikatny pagórek i, i spada.
No dobrze, no zobaczymy go jeszcze na czysto, natomiast no,
Zobaczymy na czystą łyżeczkę, natomiast no
ja, ja go jeszcze wstrząsnę, bo się może szybko rozwarstwić.
spodziewaliśmy się zawodnika mocniejszego kalibru, nie?
Tak, uwaga, bo tu jest szyjka oblana.
Tak? Zapowiadająca etykieta Brain Stain Pepper.
Tak, Brain Strain Pepper.
Nie wiem, my mamy nasze, z naszymi mózgami jest wszystko w porządku, a tutaj nam nic się z naszym mózgiem nie stało.
Tak.
Więc nie wiem, w czym rzecz.
To pewien poprzedni Brain Boozer ci to tak cię przygotował.
Ta, Brain, Brain Boozer mi ten zrobił apetyt, ten też mi zrobił szumną zapowiedź.
O, tak nalałem, żeby nie rozlać.
Tak, żeby też nie, właśnie, żeby wziąć do...
Tak, no czerwone w jakieś kropki, wiórki też są widoczne.
Odbiło mi się, ale bezpiecznie mi się odbiło.
No, nie strasz.
Nie strasz, nie strasz, bo się wiesz.
Dobra, no i próbujemy go.
No dziabamy, zanim się rozleje.
Hmm. On nie, on nie jest smaczny. On, on jest dziwny.
Taki, nie wiem, czy, czy się ze mną zgodzisz, taki marchewkowo, mocno marchewkowy na początku i jakby marchewce zabrać cukier.
Ja, ma, ja, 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 nie, ja mam jeszcze jedno skojarzenie. Teraz, teraz jeszcze połączone y, z tymi takimi wiórkami, które miałem w ustach, które też y, przyznasz, wyczułeś takie, takie wiórki.
No.
Y, taka cierpko, gorzko, kwaśna, pozbawiona słodyczy pomarańcza.
Tak. Taka podchodząca pod grapefruit pomarańcza, ale nie grapefruitowość.
Tak, ale jeszcze nie. Taka mocno deserowa pomarańcza, taka w, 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 w ogóle nie, nie słodka.
Tak.
No dziwne to jest.
Taka jakby pomarańcza bez, bez cukru, bez, bez słońca.
Moc
Pomarańcz bez słońca, której brakuje cukru.
czuję na kawałku języka i, i tutaj z jednej strony gdzieś na migdałku mi siadło.
Ja czuję teraz wzrastające uderzenie na podniebieniu, faktycznie uderzenie tak jak Seven Pot działa.
Także rozkręca się powoli, bardzo powoli nawet.
Powoli, mozolnie. Najpierw czujemy paprykowość. Klimaty Kubusia, klimaty takie, takie piwniczanej, piwniczanej marchwi.
Tak. Ślinę generuje trochę.
Ślinę teraz generuje się tak. Natomiast tak, na języku czuję tu, tylko tutaj front języka.
No ja, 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 ja jeden bok.
Tył, ja tył języka praktycznie nie, nie czuję, żeby tam było jakiekolwiek uderzenie. Natomiast na podniebieniu w tej tylnej, miękkiej warstwie yy, czuję palenie, ale to nie jest palenie, które by mnie zabijało, które by mi odbierało mowę.
No.
Jest to palenie, które uderza, tak, uderza, nie powiem, że nie, yy, ale, ale nie jest to uderzenie, które zabija, no.
U mnie jakieś gdzieś drugi też po bokach języka, na, na, na gardle gdzieś, gdzieś tu było przez chwilę, ale zeszło. Generuje ślinę.
Ślina gęstnieje, no.
Mm. Natomiast smakowo to nie porwało. Mocą jest, y, powiem tak, y, mocą jest fajne, gdyby było le, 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 lepsze w, w, w smaku.
Gdyby był jakiś składnik, chociaż jeden, nie mówię, nie mówię, że dużo, który byłby wyrazistym akcentem smakowym, który wskazywałby, że, że ten sos jest warty wyboru.
Który by to przełamywał trochę.
Natomiast jak ktoś, jak ktoś lubi pły, pł, płaski smak, bez, bez jakichś wyraźnych nut, z umiarkowaną, powiedzmy, ostrością, która, która uderzy, pozostanie chwilę, no bo tak jak tutaj teraz z wami, z wami rozmawiamy.
No. Tak, wolno się rozkręca, chwilę zostaje, natomiast ju, ju, już schodzi.
Wolno się rozkręca? Tak.
No, no już ustępuje.
Zostaje jakieś tam chwilę, tak. Natomiast ten poziom, który był finalny, maksymalny, już, już, już opadł w dół.
Już, już opadł. Mhm.
Gdzieś tam delikatne, jak sobie językiem dotknę podniebienia, to gdzieś tam takie pieczenie, pieczenie delikatne czuję, natomiast nie jest to ani bolesne, ani jakieś problematyczne, więc można powiedzieć, że już praktycznie zeszło. Teraz też czuję tak po gardle schodzący poziom.
Pytanie, z czym go, z, z czym by go zjeść?
Z czym bym go zjadł?
Ja bym dodał do tego produktu odrobinę słodyczy, więc zjadłbym go z jakimś no, mięskiem, tak, mięsożerca.
Hmm?
Z mięsem na przykład z glazurą miodową albo z glazurą na słodko, do tego dodać yy, pod względem pikantności, stricte pikantności, bo ani tutaj nie ma przesadnej goryczy w tym, przesadnej, która by ci zdominowała i zepsuła smak.
No nie ma, nie. Cierpkość też i ta kwaskowatość jest taka,
Aksamitna, umiarkowana, tak?
no taka o.
Taka no, w poziomie niezawyżonym. Do czego by to, by to dodać? Nie wiem, może jakaś kuchnia meksykańska, której nie znamy, które, do której by to się nadawało, natomiast tutaj ani tego czosnku, który tutaj jest dodany w składzie na pozycji trzeciej, yy, ani tego octu za bardzo przesadzonego nie ma, nie, niewyczuwalny jest.
No nie.
Może dla nas to jest płaski smak ze względu na to, że to jest produkt w stu procentach wegański.
Może.
<laughs> Rozwiązała się zagadka, rozwiązała się zagadka, nie ma tu żadnego białka odzwierzęcego.
Nie ma tu robaczka żadnego. By, byku, byku robaczki lubi. No dobrze, no czy polecamy? No teraz już jest i tak nie do, nie do dostania, bo to była chwilowa edycja, tylko limitowana.
Tak. Jako ciekawostka, jako sprawdzenie pod względem czysto pikanterii, jeżeli chcemy, nie spodziewamy się jakichś zabójstw smakowych.
My, my pewnie w przyszłości sięgniemy też po inne produkty od, od El Jefe, żeby zobaczyć, czy to jest tylko wypadek przy pracy, czy,
Jednorazowa akcja, czy, czy to jest regularne po prostu ostrość bez, ostrość bez, bez wyraźnych nut smakowych, czy to po prostu wypadek przy pracy.
tak, czy taka po prostu specyfika firmy. Tak. No ale tyle, no. Ja osobiście bym nie polecał.
No ja, jeżeli chcemy to zmieszać z czymś, z czymś, co doda nam smaku, na przykład y, miód, czy, czy coś, co samo w sobie ma wyrazisty smak, to tak. Natomiast tak, jakby samo do kanapek, to czegoś by mi brakowało.
Także jeszcze raz taki oto
Przyjemniaczek, brainstorm,
El Jefe siedem Pot
niby brains, brain strain,
Strain. Tyle.
ale z naszymi mózgami jest chyba wszystko w porządku.
To były ostre testy, to był Ostry Miś.
Wściekły bek. Siemanko.
Trzymajcie się, see ya.
Ta.